Okonie spod mostu part trzysta dwadzieścia cztery.
U, ładniejszy.
No fajnie.
Ładniejszy. U, ładniejszy w chuj. Ładny, ładny, no. Oj, piękny już taki.
Jak myślicie, ile miał centymetrów?
Jaki ładny, jakie ładne kolory ma. <laughs> Ryba? U, mam, mam, mam. A fioletowa, fioletowy działa. To szczup? A nie, kurwa, myślałem, że to szczupak. Ej, fajny. Fajny okonek. A jak się nastraszył ładnie. Ty ładny. Weź to schowaj, gościu, bo mnie kuje.
Oj, tu ławica przypływa.
Okoni? Jezus Maria. Jaki wściekły, chłopie. Nie no. No. O, fajny w chuj. Ty szujo. Ty no ładny.
Przypominam o konkursie na kołowrotek.
Czekaj, mam tu kamerkę.
W przypiętym filmie macie wszystkie informacje.